Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy was oprowadzać po naszej gospodarce. Jak słyszeliście, skończyły się żniwa, my się bawimy, że są żniwa i tak dalej i tak dalej. Yy, w takim razie dajemy głos kolejnej osobie.
Siema, siema widzowie, yy, poznajcie naszą gospodarkę w dzisiejszym odcinku. Yy, maszyny będą, trzy fajne traktory są, yy, kombajny, różne takie T P. Yy, no, można nawet odłączać i podłączać yy, tury z łychami do traktorów, ciągników.
Który? Z łychą.
No, powiem wam, że bardzo fajnie się zapowiada dzisiaj. Jak wiecie, żniwa się skończyły, jak tutaj kolega mówił. Ale u nas się nie kończą. Tutaj Ursusik tam gdzieś stoi, ale nieważne, nie na gospodarstwie on jeździ.
Ale pokażemy wszystko. Nasze miasto, wieś.
No, no. Pokażemy wam nawet y, naszego Tira i Mercedesa.
To zaczynamy wam pokazywać. Najpierw
Traktory.
traktory. Tak o.
Ja mówię swoje, ty mówisz swoje. Ja swoje. Ja mam swoje cztery.
Otóż tak o.
Steyr y, trzysta sześćdziesiąt, y, Klasik, y, kolej, mój, mój klas.
E, mój klas.
Pomyliłem mu, mojemu koledze się. Y,
Mój klas. Dokładnie, no klas, no. Mój New Holland. New Holland jest bardzo fajny, dobrze się sprawuje na polu. To jest plusik.
no, z gnojem.
No. I też nie na polu, to w drodze szybki bardzo. I mój Deutz-Fahr.
I wiecie, co to za połowa tego traktoru. Uwaga! Trzy.
Nie jeszcze. Jest to Deutz-Fahr. Deutz-Fahr jest bardzo, bardzo dobry na polu. Bardzo, bardzo szybki na drodze. I bardzo fajnie nim się jeździ. A tutaj Taki dobry traktor. Uwaga, trzy, dwa, jeden.
To jest mój John Deere. E, e, ogólnie nim się fajnie jeździ, sprawuje po polu. No, fajne zestawy są z nim. Mm, przyczepa jest dobra, akurat do niego. Bardzo piękny. No, fajnie się nim jeździ, bardzo szybki. No.
A teraz no takie malutkie oprowadzenie łych i turów. Tutaj
Mój tur szesnaście
łycha.
łycha sześć, y, dwadzieścia kilo, no.
A tutaj moja łycha, jedna tona. A tutaj mój tur.
Mój tur,
Ale pomyliło nam się. Mój tur też z około tonę dziewięćset kilo. A tutaj
mój tur też około dziewięćset kilo.
dobrze, a teraz przyczepy. Moja przyczepa. Nie pokazujemy wam funkcji, ale z jednej przyczepy czy tam z dwóch. Z dwóch przyczep możemy wam pokazać funkcję. Z dwóch. Dobra, z trzech. Z trzech. Najpierw żółta. Do zboża, do wszystkiego ogólnie. Ale najlepiej, najlepiej się wozi zboże.
No to gnój.
Ojojoj. Pokażę wam funkcję.
Pokazać? O, dobra, teraz ja przejmuję telefon.
Taką. Tutaj się otwiera klapa z, z boku. Tutaj się przechyla, jak widać.
No i to może być też wózek dla headerów, dla kombajnów, jak na przykład można odczepić. Ja tak,
Odczepić nie da się, bo ja nie chcę.
ja tak kiedyś robiłem.
Dobrze.
Ja nie mogę.
No